W dzisiejszym wyścigu. Jeszcze Daniel próbował się bronić, ale nic mu to nie dało. No zdecydowanie z D R S-em i na miękkiej mieszance Mercedes był szybszy. Sargeant.
I made a mistake.
Wow, poniżej dwa i pół.
Okay, so heading into turn one here, they decide to give it a go.
No i teraz uciec McLarenowi.
And Daniel Ricciardo moves up
Mamy pięć okrążeń. Zapraszam na skrót. Kurczę, no Sainz i Verstappen pokazują, że się da. Tsunoda też uciekł. Czy oni jechali na full wetach? Ta. No, tu w tej grze full wety jednak są szybsze. To nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Oj, chyba szkoda marnować tych części.
Happy to cool tyres a bit more.
Okay. A little bit of lift and coast won't hurt.
Yep.
Nie ma sensu.
Oscar pit lane.
Dokładnie tak, Radku. Dokładnie tak.
There's a fantastic atmosphere here at the Hungaroring today as we prepare for seventy laps of thrilling F one action.
The heart may be in Budapest, but the racing soul is right here. Decades of F one history saturate every turn of the Hungaroring, including the nineteen eighty-nine Grand Prix, where Nigel Mansell bullied his way from a P twelve start to an ultimate victory.
What on paper could be a low-speed circuit is turned flat out by modern Formula One cars. The Hungaroring short lap means track position is essential in qualifying, and drivers will need to be careful of track limits throughout the race. It's race day with the teams and drivers ready and raring to go.
Well, it's great to have you with us, folks, as we settle in for the weekend's Grand Prix action. This race should be a good chance to see what Valtteri Bottas can manage.
P twenty is definitely not where any driver would want to find themselves. But they've got to get their head down and work hard.
And it looks like we're good to go. This is it, the Hungarian Grand Prix. And it's lights out and away we go.
Utrzymujemy pozycję. O, Daniel się tutaj przebija. Wyprzedził Russella. Jakieś lagi widzę. Ale może się to uspokoi za chwilę. Ósme i dziesiąte miejsce. Piastri między dwoma Mercedesami. Daniel zaczyna tracić. Na jakich w ogóle oponkach to wszyscy wystartowali? Verstappen na hardach, Alonso na hardach. No tutaj już Daniel zaczyna się robić pociągowym.
D R S enabled. Currently P ten. Car in front, Russell. Gap point five.
Ło, jak teraz poszedł Oskar.
Five. Just cool the tyres.
Poszedł, ale jednak nie wyprzedził.
Take.
Jednak Russell to wybronił. Tu jeszcze Daniel próbował się bronić, ale nic mu to nie dało. No zdecydowanie z D R S-em i na miękkiej mieszance Mercedes był szybszy. Widok z kamery, no otwarte skrzydło. Ale że już na pierwszej strefie D R S udało mu się wyprzedzić.
Lovely stuff.
Daniel Ricciardo. They decide to give it a go.
And they move into ninth.
Żółta flaga. V S C. Co się wydarzyło?
Virtual safety car deployed. Virtual safety car. Just keep your dash positive.
Now we're down at turn nine.
Russell tutaj ściga Hamiltona.
And unable to do anything about that crash.
I poszedł bokiem.
That's a tough one to take for both driver and the car.
Uuu. Grubo. Zawieszenie z prawej strony na pewno rozwalone. To chyba koniec dla Russella. Sargeant.
I made a mistake.
One. There's the opening. And Perez completes the overtake. Here we go, heading into turn one. The opportunity's there.
Na świeżych oponach to z Red Bullem nie mamy co walczyć.
Closer and closer to that podium. Now in fourth place. Heading into turn one here. It's there for the taking.
Mam nadzieję, że na świeżych oponach to my tak zaczniemy wyprzedzać.
And as a result, eighth place is theirs. It's certainly inviting. And Lando says, well, thank you very much. Look at the McLaren driver here. The gap opens up for them. And that puts them in sixth.
I jeszcze po wewnętrznej się tutaj wcisnął Japończyk.
Yes, yes, yes.
Ask a pit lane.
Won't be long now for us.
Understood.
No, nasze nowe malowanie piękne w słońcu. Wow, poniżej dwa i pół. Nieźle. Wyjeżdżamy między Astonami.
Po wewnętrznej. Brawo, Oskar.
Sweet.
Oby nasi mechanicy powtórzyli ten pit stop. Daniel już wyhamował. Wytracił prędkość. To na godzinę. Oj, gorzej. dwa sześć. I wyjeżdża za Oskarem. A nawet w Oskara wjeżdża.
You got Piastri ahead.
No, rozgrzewaj pan te oponki. Żółty sektor, znaczy pierwszy sektor na żółto.
There's a yellow flag out. Well, things are okay at this stage.
Dwunasty zakręt to jest jeszcze pierwszy sektor?
Oh no, that's not how to do it. And there'll be words had after this, I'm sure.
Przy dublowaniu.
And look at the team there. They all knew what that moment meant. So here we go, heading into turn one. The opportunity begging to be taken. And Daniel Ricciardo moves up the field.
Ależ tam się iskry sypią. No, znów bez rewelacji. Dziesiąte miejsce, więc jesteśmy w punktach. No to teraz mozolnie trzeba odrabiać. Verschoor też zjechał. Uuu, no to wojna na pit stopy.
Daniel pit lane.
Mogliśmy zjechać to jedno okrążenie wcześniej. Nie wiem, czemu gra nie daje teraz już powiadomień. Coś jej się pokićkało. McLaren już wyjeżdża. Nieźle. Jesteśmy już tuż za Verschoorem. Go, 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 Daniel. Go, go, go.
He's one point four ahead of you.
Watching the action closely here. Can they squeeze by?
No to wracamy na siódmą pozycję. To teraz trzeba gonić McLarena.
And the overtake is made.
Że Zhou Guan Yu coś długo w tym pit stopie stoi.
So four point two K there.
And that's where they struggle taking the tire off.
Słynne nakrętki.
We're following the action through turn five. Well, you can see the lockup, but that's just the risk you take the later you leave it.
No, Hamilton zbliżył się na tyle, że mógł sobie tutaj włączyć D R S. A myślałem, że Oscar będzie bezpieczny, a tu trzeba będzie...
Okay, so heading into turn one here, they decide to give it a go.
No i teraz uciec McLarenowi.
And Daniel Ricciardo moves up
Mamy pięć okrążeń.
A bit more lift and coast will help.
Yeah. Three more laps.
A biedny Daniel ma jeszcze dwa do przejechania. No nie ma opcji, nie dogonimy Hamiltona. Nie ma podejścia. Ale przynajmniej nie daliśmy się zdublować. Widzimy tą walkę za nami. Leclerc jednak. Sainz już traci dystans. No i zaraz będą machać flagą w czarno-białą szachownicę. A Daniel sobie zrobi jeszcze jedno kółeczko. Leclerc, Sainz. Za chwilę będzie Verstappen na mecie.
That's Leclerc. Charles Leclerc is today's winner.
Zobaczmy sobie.
Look at that. Leclerc takes first place.
Brawo, Karolek.
They can be really proud of what they've achieved today. A result like that doesn't just fall into your lap.
Verschoor już skończył wyścig. Zaraz Piastri będzie też na mecie. A możemy mu tu już wyłączyć.
Just drop the tyre temp.
No, Piastri skończył. A Daniel jako ostatni przejedzie przez linię mety.
Yeah, P nine. Build from here.
No jedną pozycję zyskał.
See where we can do better, but um, yeah, thanks for the effort. Yep, thanks guys.
Okay, into the pit lane.
No niestety, no niestety. Faktycznie Oskar nie miał dzisiaj tempa. To było widać, jak mu Daniel uciekał. Dziewiąte, dziesiąte miejsce na starcie, a kończymy na szóstym i dziewiątym. Niestety McLareny zdobywają więcej punktów od nas.
That's Oscar Piastri after what was a very exciting Grand Prix.
A P nine finish today, points on the board.
Oskar w nowym stroju. Oj, są Ferrari.
Out towards the steps Charles Leclerc, the driver deserving of that top three spot.
To była totalna dominacja.
That's their ninth win of the season. I expect them to be showered with plaudits and more.
And as far as those three are concerned, well, they'll be leaving Budapest hungry for more. Well, Karun, how do you think they'll be feeling in the team garage at the end of that?
Well, it was a bit of a mixed bag here. Some things went their way, but others didn't. I think their main target now will be finding some consistency for sure.
And that then marks the end of our time here in Hungary.
Next time, the teams will be adding another year to the legend of Spa-Francorchamps. Anything can happen at the Belgian Grand Prix.
No, mój ulubiony tor Spa-Francorchamps. Zapraszam za tydzień. Daniel Ricciardo trzy pozycje do góry, Oscar Piastri jedna pozycja do góry. dziesięć punkcików udało nam się zdobyć. W klasyfikacji konstruktorów, no Sergio Perez tu trochę ucieka, ale Daniel jeszcze trzyma dystans. Lewis Hamilton, no też jeszcze mamy przewagę. No tutaj McLaren odrobił osiem punktów. No my tylko z McLarenem w tej chwili możemy walczyć, z tym, że McLaren jest na pewno szybszym bolidem. Ale i tak wyniki mamy już ponad stan, więc jest ok. Proszę, tutaj dziesiąte miejsce z tym pit stopem Oscara. Kolejny punkcik. Mamy już tych punkcików całe pięćdziesiąt.
Fatalnie to wyglądało u Daniela. Chociaż w sumie, no takie nieregularne są te nasze pit stopy.